Witam Cię, drogi widzu, w serii Co to jest? Ta przed nami postać, na której zgromadziłem różne unikatowe przedmioty, które znalazłem podczas rozgrywki. Są to rzeczy, których często ludzie nie podnoszą, a jednak niektóre z nich przynajmniej są ciekawe. Także po kolei będziemy sobie zgadywać, identyfikować i lecimy z kolejnym przedmiotem, którym będzie kościany hełm. Czy wiesz, co to jest? 3, 2, 1. Robacza czaszka. Mamy +1 do umiejętności nekromanty, 80 obrażeń od trucizn, 5 do zdrowia wykradzione za każde trafienie, fajne odporności na trucizny. Wymagany poziom 21, czyli jak gramy sobie nekromantą i znajdujemy się w drugim akcie, jest to przedmiot dla nas jak znalazł. Generalnie fajnie też możemy to wykorzystać do naszego najemnika również w drugim akcie, ponieważ mamy wykradanie zdrowia. To nam się przyda nie tylko w drugim akcie, ale też dalej, ponieważ takie przedmioty nie są aż tak często znajdowane z tym wykradaniem zdrowia, a tu mamy jeszcze odporności na trucizny i dodatkowe obrażenia, czyli dla naszego merca to jest naprawdę fajny przedmiot. Okej, no i będziemy zaraz lecieć z kolejnym przedmiotem, a jak materiał się podobał, daj łapkę w górę, zostaw suba, wpadaj na kanał, są omówione poszczególne zestawy, słowa runiczne, rozgrywki, wiele materiałów z Diablo, każdy znajdzie coś dla siebie, także zajrzyj, trzymaj się, cześć!